Jeżeli wasza bateria na przykład od wiertarki czy od laptopa nie daje już takiej mocy po naładowaniu jak kiedyś, kiedy była nowa, oto sposób, dzięki któremu nasza bateria po naładowaniu będzie miała taką moc jak wtedy, kiedy była nowa. Jest to bardzo prosty patent. Bierzemy naszą baterię, czy to będzie właśnie od wiertarki, czy laptopa, czy jakąś inną, i wsadzamy do zamrażarki i czekamy od trzydziestu minut do godziny. Po tym czasie, w moim przypadku po godzinie, wyciągamy baterię z zamrażarki. Musimy odczekać około trzydziestu minut, żeby po prostu bateria mogła się rozmrozić w warunkach temperatury pokojowej. Kiedy bateria nam już się rozmrozi, ładujemy ją, aż będzie całkowicie naładowana. Kiedy już będziemy mieli całkowicie naładowaną baterię, podłączamy ją do wiertarki lub laptopa i zauważymy, że zdecydowanie osiągniemy większą moc lub po prostu bateria będzie działać dłużej. I w taki właśnie sposób nasza bateria będzie zachowywać się, jakby była dopiero co kupiona.